Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Golden Sun. I o ile nie będzie to ostatni odcinek, nie będzie to ostatni odcinek sam z siebie, jednak będzie pierwszym w ciągu ostatnich odcinków. Dobrze powiedziałem. W końcu nadszedł czas, by zapalić latarnię Wenusa. Wenusa, naprawdę, o Matulu. Gdy tę też zapalimy, to pozostaną nam tylko dwie. Nie. Zapalenie Jupitera jest prawie tym samym, co zapalenie Marsu. Co ty chrzanisz? To prawda, więc pozostał nam tylko Jupiter. Właśnie. Twoje marzenia są na wyciągnięcie rąk. Powiedział rąk czy ręki? No i mamy tu całą wesołą kompanię i Sheba najwidoczniej po prostu sobie tutaj siedzi i nie ma nic do powiedzenia. Dlaczego wciąż tu jesteś, Felix? Myślałam, że jasno kazałam ci pójść do statku. Co za grom! Czekaj, jakiego statku? Skąd oni mają statek? Naprawdę aż tyle rzeczy zapomniałem? Już wysłałem Jenę i resztę do portu w Ideimie. Przepraszam, od razu chcę tutaj powiedzieć, że nie walczyłem z tym bossem. Nie widziałem tej scenki od paru ładnych lat, nie przygotowywałem się. A dlaczego? Nie po to, aby dać pokaz mojej niekompetencji. Chodzi mi po prostu tylko i wyłącznie o to, że pamiętam tą walkę jako jedno z bardziej intensywnych przeżyć związanych z tą grą. I chcę przeżyć je tak jakby na nowo. Więc dlaczego wróciłeś? No przed sekundą to wyjaśniłem. Chcę przeżyć je tak jakby na nowo. Ponieważ mam też inną obietnicę do spełnienia. Obietnicę, powiadasz? Chodzi ci o Shebę. Tak, Sheba. Dlaczego jej jeszcze nie wypuściliście? Obiecaliście, że ją uwolnicie zaraz po dostaniu się do latarni Wenusa. Wenus! Naprawdę. Nie wiem, jeżeli to się odmienia, to mnie poprawcie. Mi się wydaje, że powinno mówić się Wenus, nie odmieniać się na Wenusa. Przyrzekliście, że nie będziecie w to nikogo angażować. A że oczywiście przyrzekliście mi to samo, kiedy mnie porwaliście i później mnie w to zaangażowaliście. Przyrzekliście to tuż przed porwaniem Jenny i w nią to zaangażowaliście, ale kiedy powiedzieliście tu to tuż przed porwaniem Sheby, naprawdę wam uwierzyłem. A teraz co? Ponieważ Sheba jest wyjątkowym adeptem? Nauczyliście się czegoś z pierwszych dwóch latarni. A to niby czego? By wejść do jakiejś latarni, potrzebujecie adepta tego samego klanu.
Obecnie mamy adeptów ognia, ziemi i wody, ale brak nam wiatru. Pomijając już oczywiście fakt, że aby wejść do latarni Merkurego potrzebowaliśmy również adepta ziemi, ponieważ były tam jakieś kolumny do przesuwania. No właśnie. A tutaj co mieliśmy do roboty? Co adept ziemi miał tutaj do roboty? Tylko i wyłącznie przenoszenie. A przenoszenie nie jest psienergią, którą otrzymuje tylko i wyłącznie adept ziemi, a psienergią, którą otrzymuje osoba trzymająca odpowiedni przedmiot. Więc... Nie. Guzik. I nie wspominając już o tym, że potrzebowaliśmy adepta Jupitera, aby w ogóle wejść do latarni Babiego. No nie, naprawdę? Wybacz, Feliksie, ale nie wejdziemy bez adepta wiatru. A, więc już rozumiem, dlaczego nie możecie puścić wolno Szeby. Trochę wolno kapuję, ale powolutku, bez pośpiechu. Wygląda na to, że też się czegoś nauczyłeś. Jeśli to już wszystko, idź. Nie, nie zostawię Szeby. Zabieram Szebę na statek. O czym ty mówisz? O zabraniu Szeby na statek. Nie wiemy, co się stanie, gdy zapalicie tą latarnię. Nie zostawiasz Szeby w tak niebezpiecznym miejscu. A jeszcze raz, po co Szeba wam tutaj na szczycie? Dlaczego tylko jedna osoba nie mogła sobie zostać na tej latarni, a reszta pójść? Oczywiście, że nie chcą oddać Szeby Feliksowi, boją się, że po prostu on czmychnie gdzieś i ją zabierze. Nie mają powodu, by ci ufać, prawda? Ale gdyby, dajmy na to, Saturos został na tej latarni, a Menardi sobie poszła tak jak poprzednim razem, wszystko byłoby w porządku. Wtedy im się to udało, prawda? Fakt przez naszą okropną wręcz niekompetencję, ale mimo wszystko. Ochronię cię! Jestem postacią na gdzieś tam 5. poziomie, ale ochronię cię! Jesteś gotowy to zrobić, nawet gdyby oznaczało to walkę z nami? <laughs> Proszę cię. Nie prowokowałby nas, gdyby nie chciał walczyć. Jaką krzywdą? Czy tobie stała się jakaś krzywda? Widzicie to? Fakt, Saturos i Menardi to te czarne charaktery, ale nigdy fizycznej szkody nigdy fizycznej szkody nikomu nie wyrządzili, prawda? Opiekują się Felixem, opiekują się Janą, opiekują się Kradenem, opiekują się Szebą. Porwali ich wbrew ich woli. Fakt. I rozumiem, dlaczego my ich gonimy, rozumiem, dlaczego Felix może być troszeczkę niezadowolony z ich poczynań, ale nie ma powodów, by przypuszczać, że coś złego zrobił Szebie. Nie jesteś wojownikiem, Felix, na co ty liczysz? No na to, że jeszcze szybciej będziesz pomijał te scenki i nie pozwolisz widzom podsłuchać, o czym ta jest fabuła w ogóle. Fakt, ale oni sami potrafią czytać. Myślę, że jest coś jeszcze.
Myślisz, że oni po prostu lubią, kiedy im odczytujemy wszystkie te konwersacje? O, w tym coś może być, więc trafiliśmy na niezłą okazję. Przeczytajmy im wszystkie te konwersacje. Teraz mamy jedyną szansę, by powstrzymać ich od zapalenia latarni. Co nie, wcale nie mamy jedynej szansy, mieliśmy już ich z 10. Nie bądź mięczak! Jeśli mamy zwlekać, to zapalą latarnię. Okej. I od razu pragnę zaznaczyć, że przygotowałem sobie wszystkie dżiny prócz dżinów Mii. Nie jest to może najlepsze, nie jest to może najmądrzejsza rzecz, którą mogłem zrobić, ale ją zrobiłem, więc mniejsza z tym. Również rozdałem wszystkim trochę wody życia, aby nie popadały mi postacie. Ponieważ tak, dosyć łatwo się domyślić, że będzie to walka z bossem, zważywszy na to, że mówiłem o tym od kilku odcinków. Izak. Więc przyszliście nas powstrzymać. Spójrz, Felix, do czego doprowadziłeś. Mówiłam, nie rozsyłaj imiennych zaproszeń. I co? Izak, nie potrzebuję waszej pomocy. Chcę zakończyć pewne sprawy z Saturosem i Menardi. Możecie popatrzeć. Ale wiesz co? Zanim to zrobisz, miałbym do ciebie malutką prośbę. Załóż jeszcze raz tą swoją maskę Wego, co? Fajnie w niej wyglądałeś. Ale zgubiłem ją. Oj. Cisza! Będziesz grzeczny, albo ty i Sheba popamiętacie. Jeśli coś się stanie Shebę, to zawiedziemy A, myślałem, że ona mu się odgraża. No, sorry. Nie pozwolimy wam dotknąć Sheby czy Felixa. Czy to jest Sheba, tak? Nie jestem pewien, bo raz ją w życiu na oczy widziałem i wtedy jakoś nie była zbyt rozmowna. Ale podejrzewam, że to jest właśnie Sheba, nie? Okej, więc nie pozwolimy wam jej dotknąć. Spokojnie. Nie skrzywdzimy Sheby, a jeżeli spełnicie nasze warunki... Co ty robisz, Saturosie? Zostaw to mnie. Ustaliliśmy już wcześniej. Ty idziesz z Felixem i Shebą, pilnujesz wszystkiego, ja wrzucam sobie gwiazdę do latarni i szybciutko też zwiewam. Bo do licha, dlaczego nie poprosiliśmy Aleksa, żeby to zrobił? Potrafi się teleportować do licha ciężkiego. Kij Hesperii? Oj, chyba pominąłem jakiś... <laughs> Chyba pominąłem jakiś istotny dialog. Kij, który potrzebny jest, by dosięgnąć latarni Jupitera. Dobra, nie mam pojęcia. To tak, mam go. Ci, którzy nas gonią, mają kij. Czy to ten? Shebo, stój tam, gdzie stoisz. Możesz to zrobić stamtąd. Nie znam tej psejnergii chyba.
Kropka, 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 być może, kropka, kropka, kropka. Otwieram cudzysłów, być może, kropka, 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 zamykam cudzysłów, być może, co wykrzyknik, ten znak zapytania. Nie krzycz po... Nie krzycz... O Jezus, właśnie. Wiem, że czasami nabijam się... Dobra, często nabijam się z tych dialogów, ale nie krzycz po niej. Znam kolokwialne wyrażenie nie jedź po niej. Niemniej jednak może się to wiązać z krzykiem, ale nie musi. Nie krzycz po niej jest po prostu błędem. Nie krzycz na nią. To nie jest trudne. Nie krzyczymy. Chcemy tylko jasnej odpowiedzi. Więc czemu? Ich umysły są zakryte, ukryte. Chrzanie głupoty. Nie widzę dokładnie, ale myślę, że to ten... Nic. Widzicie znowu, nasza drużyna tutaj stoi jak banda ciołów, nie robiąc absolutnie nic. Czepiam się oczywiście. Lubię te dialogi, ale czepiać się muszę, ponieważ wygląda to po prostu zabawnie. Zupełnie jak tamta scena w Chrono Triggerze, nie jestem pewien, czy ją pamiętacie. Tuż przed porwaniem siostry Magusa. Jak ona miała na imię? Tak, księżniczka Zealu, mniejsza z tym. Nasi bohaterowie po prostu stali, patrzyli się do... Kiedy po prostu Dalton wpadł, porwał księżniczkę, świsnął ją im sprzed nosa, uciekł, a oni dopiero wtedy: czekaj, stój, nie, nie możesz, no to rychło w czas. Znasz warunki, których wymagamy, by Szebie nie stała się krzywda? Nie, jestem trochę powolny. Chcę ten kij, który zabierze nas do latarni Jupitera. Zjedz go! A jeśli oddacie nam kij szamana, to Szebie nic nie grozi, zgoda? I błąd, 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 błąd. Saturos nie powinien wiedzieć, jak nazywać ten kij. Skoro wcześniej po prostu mówił o nim jako ten kij, który jest potrzebny, to dlaczego teraz nagle użył jego nazwy? Skoro wcześniej mógł to zrobić i oszczędzić tego wszystkiego. Co? Ten? Który? A? A? Jasne, zgadzam się, tak go nie używam, jest dla mnie bezwartościowy. Iwan miał go nosić, ale szczerze zależy ci na tym, Iwan zawala ci tylko miejsce w ekwipunku. Kij szamana? Jeśli to uratuje Szebę, to wam go dam. Co? Ale Hamet ci go dał! Nie obchodzi was los Szeby? Nie. Widzieliście, zaprzeczył. Więc oddasz nam kij! Nawet wytłuściłem ci tekst, żebyś wiedział dokładnie, czego chcemy. Dobra robota, Saturosie, w końcu mamy kij szamana! I zanuciłbym melodię z tego serialu, ale naprawdę jej nie pamiętam. Nie, naprawdę jej nie pamiętam. Feliksie, idź po niego, bo sam się lenię, nie wiem, nie chce mi się cokolwiek, biodro mnie boli.
Aha, albo po to. No idź! Okej. Izak przekazał kij szamana. I od razu pragnę zaznaczyć, że nawet gdybyśmy się zapierali i rękoma, i nogami, i rękami, i nogami, to tak czy siak nasza drużyna oddałaby im kij. Powinniście się już przyzwyczaić. Takie właśnie są konsekwencje podejmowania decyzji w Golden Sun. Powiesz tak czy inaczej, twoja postać tak czy siak zrobi, co jej się żywnie podoba. Taką właśnie sprawujemy kontrolę nad ich losem. Gdzie się wybierasz, Shebo? Daliśmy wam kij, teraz wypuśćcie Shebę. Co masz na myśli? Powiedzieliście, że uwolnicie Shebę, gdy oddamy wam kij! A przynajmniej tak mi się wydaje, bo trochę zacząłem gadać zupełnie o czym innym i nie zwracałem baczniejszej uwagi na warunki, jakie stawialiście. Takie były wasze warunki. Daliśmy wam kij, więc wypuśćcie Shebę. <laughs> Chyba się mylicie. Mówiłem, że nie skrzywdzimy Sheby. Wiedziałem, że nie powinienem gadać o tym serialu, tylko patrzeć, co mówią. Tak, bo w tej grze patrzy się, co mówią inni. A nie, że ją wypuścimy. Zmieniasz umowę?
I have altered the deal. Pray I don't alter it any further.
A jeżeli ktoś łapie, to gratulacje, jeśli nie, albo w ogóle mnie nie rozumie, nie winię nikogo. Ha, ha! A nie możemy ci pomóc, skoro źle zrozumiałeś warunki Saturosa. Poza tym, gdybyśmy wypuścili Shebę, byłaby w niezłych tarapatach. Co masz na myśli? Nie wiem, język mi najwyraźniej zdrętwiał temu tak trochę. Ty teraz przejmij rozmowę, Menardi, mi najwyraźniej to nie wychodzi. Shep nie może pójść sam do Laliviero. O co chodzi? Chcesz zabrać Shep? O nie. To prawda. Już stąd nie wrócicie. To dla was koniec. Słucham? Wystarczy! To wy już nigdzie nie pójdziecie. No dawaj, szczeniaku! Przez twoją głupotę nie pożyjesz długo. Przygotujcie się na horror z pierwszej ręki mistrza ognia.